Dzień dobry, moi drodzy, tutaj Meg Turner, wasza polska anglistka na Sycylii. Na sycylijskich ulicach zawsze się coś dzieje, zawsze jest zgiełk, zawsze jest hałas, zawsze jest głośno, coś się dzieje. I to dało mi inspirację do zrobienia rolki na temat słowa happen. Dlatego, że bardzo często zauważam, że moi uczniowie myślą, że mówimy zawsze what happened. Jeżeli chcemy powiedzieć, co się stało, bo to się już stało, wtedy owszem. Dodajemy końcówkę ed, robi nam się tak zwany czas past simple i mamy, co się wydarzyło, what happened. Tylko że to dzieje się w sytuacjach, w których ja wiem, że ktoś chce zadać pytanie, co się dzieje, co się w tym momencie dzieje, co tu się dzieje. Wtedy mówimy what is happening, what is happening, czyli w present continuous z czasownikiem to be, z końcówką ing, ale istnieje też pytanie what happens. Co się dzieje, gdy coś generalnie robimy. Na przykład, co się dzieje, gdy mieszamy kolor żółty z kolorem niebieskim? Wtedy otrzymujemy zielony. Więc what happens when we mix? Ale what is happening now? They are talking. She is, I don't know, she is eating something. Więc to jest teraz. A what happened? Wczoraj albo tydzień temu, czyli w okresie czasowym, który już mamy za sobą. Mam nadzieję, że to pomogło. Hope it helped. Zapraszam Was na kursy językowe Let's Talk, gdzie uczymy z użyciem platformy e-learningowej oraz spotkań na żywo.